Hej, cześć. Dziś pokażę Ci, jak się przygotować do aktywności. Pierwszy punkt. Pierw robimy pompki. Robimy pompki. Oczywiście pompki robimy minuta 60 pompek. Musimy ręce bardziej nie tak, tylko musimy być ręce tak. I robimy 60 pompek w minutę. 60 pompek w minutę. I oczywiście i do tego przysiady. 30-40 przysiadów. No i tak, żeby rzepka przeskakiwała. I to będzie jak najlepsze. Przeskakiwała. Ok.